Siemano dzieci. Siema hejterzy i siema ty, Bocian. No wiesz, Bocian, że ja sobie lubię poczekać, aż ty coś odwiniesz, znaczy odwalisz. O. <laughs> Oh yeah. Lubię sobie poczekać, dać ci czas, żebyś coś odjebał śmiesznego, nie? No, to wystarczy dać ci pięć dni i ty wracasz do chaty z pracy, ściągasz swój biały kitel i czepek i żółte gumowce i wtedy zakładasz trykot, rozumiesz, kurwa, Punishera i robisz z siebie superbohatera w internecie, no ale ostatnio byłeś w Polsce, generalnie lipa, nic ciekawego. Wyjebałeś swojego klienta na trzysta złotych w kakao. W sumie chuj tam, mnie to interesuje. Gówniarz dał się naciągnąć. Jebać to. Ale ty, Bocian, tak wszystkich na kłamstwie lubisz złapać, nie? Tak każdego, że ten to jakieś tam kurwa H M B, jakieś bzdety i tak dalej, i tak dalej. No, Bocian, ja ci coś zaraz pokażę, ci zaraz coś zademonstruję. Tutaj mam coś fajnego. Patrz, Bocian. Spójrz, Bocian, kogo my tutaj mamy? No jest M- mały Bocian, no, Little Klekot. Trener personalny w Pure Gym Wakefield. No, Bocian, patrz teraz na to, zobacz. Nie? Widziałeś? Patrz, gdzie ja jestem. Zobacz, gdzie ja jestem, Bocian, patrz. Zobacz, gdzie ja, Bocian, jestem. Wakefield, Pure Gym. Jesteśmy na Pure Gym. Nie? Jesteśmy na Pure Gym i teraz pokaż mi, Bocian, który to jest twój brat. Co? Który to twój brat, Bocian? Ja go tu jakoś nie widzę. Nie? A, a patrz, co się stało, Bocian, bo jak to ktoś odkrył i zaczęli się z tego nabijać, to patrz, co się nagle stało. Widziałeś? Little Bocian, ale już nie personal trainer. Ty, Bocian, ja coś ci powiem. Nieładnie jest tak kłamać w żywe oczy. Wiesz? I ty kłamiesz i twój brat kłamie. Czyli, czyli twój brat jest takim, jest takim trenerem personalnym w Pure Gym Wakefield, jak ty masz tyle wpłat na konto. Mhm. Wypłaciłeś dychę z konta, a potem przez dwa tygodnie, od, od kiedy to wyszło, czy tam tydzień, przelewałeś sobie codziennie po trzysta złotych, tak? Żeby na koniec nagrać ten żałosny filmik. Że do hejterów, tak? I czysta, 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 mało tam się nie zesrałeś, kurwa, w gacie na tym filmie. Chłopie, kto ci w to, kurwa, uwierzy? Kto ci w to uwierzy?
Tak samo jak twojemu bracholowi. Kto w to uwierzy już teraz? Kogo wy z siebie na tym internecie robicie? No powiedz, Bocian, co to, co to miało być? Trener personalny w Pure Gym Wakefield, a tu już nic? I co? I ty tak nie lubisz, jak ktoś kłamie, a, ale twój bracholek jak kłamie, to wszystko zajebiście? Czyli co? Jak Kali ukraść krowę, to bardzo dobrze, ale jak Kalemu ukraść krowę, to już bardzo źle? Tak, Bocian? Powiedz mi, jak to jest? Jak ty teraz będziesz swojego bracholka bronił, co? Przecież to taki sam Pinokio jak ty. Z niego taki sam trener personalny jak z ciebie natural. Na razie, Bocian.